Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii. Niektórzy myśleli, że to jest fake, ale ja to naprawdę znalazłem. Ale zazdrość to są granice. Jak coś człowiek znajdzie, to każdemu zazdrości. Przecież znalazłem na strychu, no przecież wiadomo, że nie wykopałem, nie? Zobaczymy, co tu mamy. Pierwszy mamy, wiadomo, że to jest stare. Patrzcie się. Taki jest. Zobaczmy sobie każdy po kolei. A tu są trzy, więcej nawet. Matki Boskiej, Jezusy. Każdy sobie tak zobaczymy. Hmm. Krzyżyczek, taki mały. Zobaczymy, co tu mamy czas. Przeglądniemy. Też wolałbym znaleźć monety, no ale cóż, czy znalazłem takie coś, to, to tyle łapek na dół? Taki krzyżyk, też ładny jest. Nie rozumiem. Przecież tego nie ukradłem, tylko znalazłem w sienniku. Ale cóż, oglądajmy. Zostajmy hejterów tam gdzieś z tyłu. Taki pierwszej komunii świętej pamiątka. Sorry za takie ręce, bo robiłem akurat z drzewem świerkowym i żywica, ciężko to domyć. Jeszcze mamy taki krzyżol. Już ładnie stary, bo już twarz Je- Jezuska wygląda, Jezusa jak twarz U F O. No i co? Mamy jeszcze tu tego troszeczkę. Taki jest, też, też fajne. Ucieszyłem się. Dopiero to tak dzisiaj przeglądam tak, tak bardziej. Pamiątka z Kalwarii Zebrzydowskiej. No to blisko mnie. O, to ten, ten będzie stary na pewno. Czekajcie, na chwilę zapauzę. Dobra, już jestem. Krzyżyk też taki. Ale kto ukrył w sienniku takie, takie, no taki, widzicie?
Hm. Po co ukrywać w sienniku takie kurde jakieś, no nie wiem, no medaliki. O, to są trzy. Też na takim starym sznureczku. Ładne. Nagrywam telefonem, żeby to była ta, wiecie, jakość, bo GoPro mi nie wyostrzy. Też ładne. Ale ten mnie ciekawi, bo jest, nie wiem, z jakiegoś dziwnego, nie wiem, z kości słoniowej. Z takim oczkiem. Później co mamy? Takie medaliki. A ten też jest ładny. Ten też, a to są takie standardowe. Akurat. O, ten jest ładny. Popatrzcie. Muszę sobie odpocząć, bo mnie ręka boli. Nie mam z tego stojaka, a tego jeszcze troszeczkę do pokazania jest. No, to jest chyba ukrzyżowanie. Muszę sobie poczytać, bo daje dobrą ostrość. Jeszcze zobaczymy tego. Matka Boska. Jezus. A mi się wydaje, że ci mi dali łapkę na dół, którzy nie wierzą w Boga. Krzyżyk. Też bardzo stary. Drewniany jest w środku. Ale zawiodłem się troszeczkę na was. Na was po prostu. Moich widzów, że tyle łapek na dół. Zawiodłem się. Mi to bardzo. Je- Jezus Chrystus na krzyżu. Zawiodłem się bardzo. Już mamy to, tak to wygląda. To, co dopiero tak my oglądaliśmy. No ale jeszcze tu mamy. Ja sobie zrobię chwilę przerwy, zapauzuję. No i będziemy lecieć dalej. No myślę, że ktoś chyba sobie zbierał, kolekcjonował te medaliki. <clears throat> No, zobaczymy jeszcze następne. O. Ale tu akurat pisze nie po polsku.
Zaś następny taki krzyżyk drewniany. Bardzo stary. Ja muszę sobie do tej ręki dać. Jestem leworęczny i wolę trzymać w, w, lewej, w, w lewej ręce kamerę niż w prawej. A prawą pokazywać wam. Jeszcze tu pełno słomy z tego siennika. No, malutki krzyżyk. Następny krzyżyk. Następny krzyżyk. Ktoś chyba bardzo lubił zbierać medaliki i krzyżyki. Bo takiej kolekcji jak żyję jeszcze nigdy nie widziałem. Na żywo. A żeby znaleźć medaliki wykrywaczem, to wiecie, w jakim są stanie, bo praktycznie wszystkie są aluminiowe i, i takie później wżery są na nich, że ja miałem dwadzieścia ponad komentarzy, że to jest hejt, że podłożyłem. Nie wiem, jak, jak znajdę słoik złotych monetów, to powiedzą mi to, że fals, replika, że podłożyłem. <laughs> Po co mam podkładać? Patrzcie, ten krzyżyk będzie stary. Zaś drewniany. Tylko się dziwię, że ani srebra, ani złota nie ma w tych medalikach. O. To będzie, to jest coś fajnego. Perłowy. Jezus nad tym. Ten to jest o, fajny. No i figurka Jezuska. Czy to jest siano z siennika, to będzie mi się poniewiera. Nie wiem, dzisiaj byłem w pracy, wczoraj znalazłem to na strychu. Nie miałem tak przeglądać, nie, bo myślę, zrobię film o tym. No ale ja miałem już nie zrobić, bo tyle miałem komentarzy i tyle łapek na dół, że nie wiem, o co tu chodzi. No, to są takie standardowe medaliki. Nie lubią mnie. Ten też jest, będzie bardzo stary.
Przecież ja nie mam sto lat, żeby tyle nazbierać tego wszystkiego. Ale jeszcze, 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 jeszcze mamy tu parę. Do patrzenia. O, sam nie wiem, patrzę się. Nie, bo myślałem, Jezus oderwany jest. Ale takie stare wykonanie nierówne i myślałem, że ze złota tak. Chociaż mogę spró- próbę później sprawdzić, ale raczej nie będzie złoto. O, tu mamy taki. I tu też mamy krzyżyk. Powiem wam, krzyżyka na wykopkach nigdy nie znalazłem, ale na strychowych to ten popularny, taki co na komunie się dostawało. No i ostatni. Tak więc to są wszystkie medaliki, yy, które znalazłem yy, na strychu w sienniku z takim starym siennik, to się na, to kiedyś się pod głowę podkładało i miał siano po prostu w środku albo taką słomę. A dla tych wszystkich, co mi dali łapkę w dół, żeby ich diabli wzięli, żeby ich, żeby czarnego kota spotkali i dalej już nie będę mówił. Tak więc do zobaczenia wszystkich, którzy po prostu są ze mną, nie dają łapek na dół, są moimi widzami, was tylko pozdrawiam. A tych po prostu wszystkich, co dali łapkę na dół, żeby ich... Dobra, nie będę o tym mówił, tak więc, bo tu są tyle świętych medalików, bo po prostu tak, tak jak, o, że dali łapki na dół, to tak jakby rzucali na kościół kamieniami. I powiedzieli, że i jeszcze, że jestem fałszywym, że podłożyłem coś. To niech ich diabli weźmie i będzie spokój. Tak więc pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się, hej.